GTA Vice City tajemnice i ciekawostki odcinek pierwszy. Opracowanie i montaż SebekDPL. Cześć, jestem Tommy Vercetti i poprowadzę program GTA Vice City tajemnice i ciekawostki. Dzisiaj odcinek pierwszy. Jak wiecie, użytkownik SebekDPL zrobił ten program, gdyż ma wam dużo do pokazania. Dzisiaj będzie to odcinek o samych znakach Rockstar, więc przejdźmy do ciekawostek. Jedziemy do pierwszej ciekawostki, a pierwszą ciekawostką jest znak Rockstar na billboardzie. Ojej, patrzcie, jak jedziecie, no i jak prowadzisz. Ała dziadzie, okej, jesteśmy na miejscu. Sami widzicie już znak Rockstar. Oni muszą się zawsze przereklamowywać. Dobra, dosyć tego pierdzielenia. Czas na kolejną ciekawostkę, a raczej znak Rockstar. Kolejny znak, a raczej znaki Rockstar są w kanałach w Małym Haiti. No i czego to Rockstar nie wymyśli? Oj. Okej, jesteśmy. No i teraz wysiadamy, idziemy wzdłuż kanałów. Oj, chyba widzę pierwszy znak. O, i jeszcze drugi. Trzeci. Czwarty. No i piąty. Mam tego dosyć, zrobimy małą rozpierduchę. O, to pasuje. Papa granatku. Rzucę jeszcze jednego, oto ja uciekam. Detonuj się. Dobra, czas na kolejny znak Rockstar. Okej, kolejny znak jest na kurtce gościa z amunicji, inaczej ammunition. Widzicie? Po mojej prawej stronie jest znak Rockstar. Dobra, już nie jesteś potrzebny. A co ty, glino, chcesz? Dobra, nauczę cię szacunku do ludzi. A masz. Dobra, czas na kolejny znak. Dobra, ten znak jest na budynku, to chyba jakaś siedziba czy coś w tym stylu. Ten znak nie ma gwiazdki u dołu, ale łatwo zauważyć, że to znak Rockstar. Te promyczki mogą znaczyć gwiazdkę obok R.
Dobra, czas na kolejny znak Rockstar.
And fingerless racing glove is Vice City's one-stop shop for people who know underwear should be worn on the outside.
Następny znak Rockstar jest na ręczniku na plaży.
Wow, you look trendy.
Complete the look.
Complete the look.
We have.
Okej, jesteśmy. Trzeba tylko znaleźć ten ręcznik, a to nie trudne. O, jest. Trzeba tylko postraszyć tego, kto leży na tym ręczniku i zejdzie. Czego chcesz, glinko rozczepinko? O, i jest. Ten ręcznik jest fioletowy, więc nie trudno go znaleźć. Jest także drugi. I trzeci. Okej, przejdźmy do kolejnego znaku Rockstar. Okej, lecimy.
And Mr.
Kolejną ciekawostką jest basen w
Hickory, what about you?
All right, these problems are typical of what happens with an open border to the north.
kształcie Rockstar.
The state is filling up with trash. People who can't tell the difference between a swamp and a marsh. Guys who don't know the first thing about the legality of marrying within the family. That's why we need a river. People, I'm telling you, pick up your spades, go into your garden, start digging as deep and as far as you can. Pretty soon the whole state will be flooded and ruined, and then they'll have to leave. We must build a moat to the north or they will come down and ruin this great state.
And Mr. Hickory, were you born in Florida?
<laughs> What a stupid question of all the cheek.
Were you?
Of course not. No one's been born in Florida since 1877, but I've been here for 5 years, which is a very long time.
Dobra, lądujemy.
Yes, it is. A very
Jesteśmy na miejscu. Są tutaj siedzenia i barek. Dziwne, może zrobili go, żeby zaznaczyć, że to basen w kształcie litery R z gwiazdką. Znajduje się tu również miotacz ognia, ale za to bardzo ciężko z niego wyjść. O, jest, udało się, a teraz zobaczmy ten basen z góry.
On commercial radio, VCPR is 100% commercial free.
Okej, przejdźmy do kolejnego znaku Rockstar.
Absolutely nothing.
Okej, jedziemy. Kolejny znak Rockstar znajduje się w zakładzie pogrzebowym.
Wonder how I keep from going under. It's like a jungle sometimes. It makes me wonder how I keep from going under.
It's like a jungle sometimes. It makes me wonder how I keep from going under. It's like a jungle sometimes. It makes me wonder how I keep from going.
Okej, jesteśmy na miejscu. Widzicie? Na tym sercu widnieje znak Rockstar. Dobra, czas na bonus ciekawostkę, zobaczymy tajemnicę zakładu pogrzebowego. O, co ja widzę, czego to ludzie nie wymyślą. To jest ta tajemnica. Najlepiej to zatrzeć ślady i uciekać. Dobra, czas na ostatni znak Rockstar. Dobra, ostatni w tym odcinku znak Rockstar znajduje się na hotringu.
Trying to keep us stupid or something? Keep us obeying their rules? That's why they hate pirate radio.
Oczywiście ja mam ten wóz i zaraz wam go pokażę.
I'll let you make up your own minds on that one.
Tylko dojadę do salonu samochodowego.
The music just can't.
Dobra, jesteśmy. Mam go na górze, więc już wam go pokazuję. Oto on, jednak to znak Rockstar North, a nie Rockstar Games. Dobra, zaraz spotykamy się w studiu. Okej, kilka ogłoszeń. Przysyłajcie mi ciekawostki. A no i ustaliłem, że będzie reklama konta, ale oczywiście ważne jest, żeby wygrać trzeba odpowiedzieć na pytanie, co to PW? Jeszcze raz, żeby wygrać reklamę kont trzeba odpowiedzieć na pytanie, co to jest PW? Oczywiście później w reklamie kont będzie kto pierwszy ten lepszy. Aha, i mówię wam, jeśli pęknie 100 subskrypcji, będzie specjalny odcinek GTA Vice City tajemnice i ciekawostki. W następnym odcinku zobaczymy jazdę na skuterze bez upadku i dwa billboardy reklamujące Vice City. Zobaczymy również samochód dla wygranego w konkursie i chód Tomiego, a także troszkę szybsze przejście misji i wyzwanie dla dostawcy pizzy i obrazy w willi Tomiego. Zapraszam, na koniec mała niespodzianka. Do zobaczenia.